Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Ja jestem Szwagier, a to jest Imaginarium R P G. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wykorzystaniu muzyki na sesjach R P G przez mistrzynie i mistrzów gry, bowiem jest to element tego naszego rzemiosła, który jest bardzo potężny, jeżeli chodzi o budowanie atmosfery na sesjach, a bardzo często pomijany. To jest zadziwiające, jak wielu mistrzów i mistrzyń gry nie używa muzyki na swoich sesjach. I wiecie co? Muszę wam powiedzieć, że ja długo też tak robiłem. Dlatego, że przez długi naprawdę czas wydawało mi się, że jeżeli muzykę będę musiał zmieniać i obsługiwać w trakcie sesji, to to będzie dla mnie naprawdę duża praca, jeżeli chodzi o moce przerobowe podczas samej sesji. To znaczy, nie bałem się tego, że będę musiał długo przygotowywać muzykę, długo ją wybierać, bo tak jest trochę i jeżeli o mnie chodzi, to pisanie sesji ym, najwięcej czasu po prostu zabiera mi wybranie muzyki i to u mnie jest fakt. Natomiast wówczas chodziło mi o coś zupełnie innego. Chodziło mi mianowicie o to, że bałem się, że kiedy będę prowadził narrację, rozmowy z N P C-ami, opisy, to jak dorzucę do tego na siebie obowiązek takiego zarządzania muzyką, zmieniania jej, wybierania i tak dalej, to to po prostu utrudni mi prowadzenie narracji i gry, przez co będzie ona gorsza, a ja siłą rzeczy zepsuję sobie atmosferę, kiedy skopię muzykę, bo ta bywa obosieczną bronią i czasami zdarza się, że źle dobraną muzyką psujemy sobie atmosferę. Okazało się jednak, że to wcale nie jest takie trudne, jak się wydaje i zwłaszcza jeżeli korzystamy z dobrodziejstw technologii, to da się ogarnąć muzykę tak, żeby to hulało i żeby tylko działało na ym, korzyść naszej sesji. Żeby udowodnić swoją tezę o tym, jak potężną bronią dla mistrza i mistrzyni gry jest muzyka, zrobimy sobie dwa eksperymenty, dwa testy. Najpierw puszczę wam fragment nagranej przeze mnie prozy. Odczytam go najpierw bez muzyki, a później dokładnie to samo nagranie puszczę wam jeszcze dwa razy z różnymi ścieżkami dźwiękowymi, żebyście mogli zobaczyć, jak bardzo różny będzie odbiór w różnych wersjach. Robię tak dlatego, to znaczy daję wam nagranie, a nie czytam kilka razy z różnym soundtrackiem, żeby nie było sugestii później, że ja, żeby wyolbrzymić jakieś nastroje, po prostu inaczej to czytałem i używałem roleplayki w tym celu, żeby udowodnić swoją tezę. Później zrobimy jeszcze jeden eksperyment, ale o tym za chwilę. Natomiast na razie posłuchajcie. Zabieram się za czytanie. Ale kim jesteś? Zapytała ponownie królowa. Czy może jesteś wyrośniętym karłem, który obciął sobie brodę? Nie, wasza wysokość, odpowiedział Edmund. Nigdy nie miałem brody. Jestem chłopcem. Chłopcem? Czy chcesz powiedzieć, że jesteś synem Adama? Edmund nic nie odpowiedział. Był zbyt zmieszany, aby zrozumieć pytanie. Kimkolwiek jesteś, to prócz tego jesteś na pewno idiotą, powiedziała królowa. I odpowiedz mi wreszcie, chyba że chcesz, abym straciła cierpliwość. Czy jesteś człowiekiem, czy nie? Ale kim jesteś? Zapytała ponownie królowa. Czy może jesteś wyrośniętym karłem, który obciął sobie brodę? Nie, wasza wysokość, odpowiedział Edmund. Nigdy nie miałem brody. Jestem chłopcem. Chłopcem? Czy chcesz powiedzieć, że jesteś synem Adama? Edmund nic nie odpowiedział. Był zbyt zmieszany, aby zrozumieć pytanie. Kimkolwiek jesteś, to prócz tego jesteś na pewno idiotą, powiedziała królowa. I odpowiedz mi wreszcie, chyba że chcesz, abym straciła cierpliwość. Czy jesteś człowiekiem, czy nie? Ale kim jesteś? Zapytała ponownie królowa. Czy może jesteś wyrośniętym karłem, który obciął sobie brodę? Nie, wasza wysokość, odpowiedział Edmund. Nigdy nie miałem brody. Jestem chłopcem. Chłopcem? Czy chcesz powiedzieć, że jesteś synem Adama? Edmund nic nie odpowiedział. Był zbyt zmieszany, aby zrozumieć pytanie. Kimkolwiek jesteś, to prócz tego jesteś na pewno idiotą, powiedziała królowa. I odpowiedz mi wreszcie, chyba że chcesz, abym straciła cierpliwość. Czy jesteś człowiekiem, czy nie?
Ale kim jesteś? Zapytała ponownie królowa. Czy może jesteś wyrośniętym karłem, który obciął sobie brodę? Nie, wasza wysokość, odpowiedział Edmund. Nigdy nie miałem brody. Jestem chłopcem. Chłopcem? Czy chcesz powiedzieć, że jesteś synem Adama? Edmund nic nie odpowiedział. Był zbyt zmieszany, aby zrozumieć pytanie. Kimkolwiek jesteś, to prócz tego jesteś na pewno idiotą, powiedziała królowa. I odpowiedz mi wreszcie, chyba że chcesz, abym straciła cierpliwość, czy jesteś człowiekiem, czy nie? I zobaczcie, jaka jest mega różnica w odbiorze tych trzech fragmentów. I tym się możemy bawić, bo tym możemy grać. Czasami po to, żeby podbić atmosferę jakiegoś fragmentu, jakiejś sceny, a czasami, żeby zupełnie zmienić tę atmosferę. Bo zwróćcie uwagę, że możemy używać muzyki też na przekór i możemy na przykład przebijać takie bańki emocjonalne nietypowo dobraną muzyką, jeżeli z jakiegoś powodu jest to dla nas ważne i chcemy to zrobić. Pamiętajmy o tym, bo to jest naprawdę, naprawdę fajne narzędzie i fajny trik. Teraz drugie ćwiczenie, które sobie zrobimy, drugi eksperyment, mianowicie ja dwa razy postaram się wykreować silną emocję u słuchaczy. Niech będzie to pff, smutek, może być? Niech będzie smutek. I najpierw zaimprowizuję opis, który w scenie prowadzonej podczas sesji miałby sprawić właśnie, że słuchający i grający będą smutni. W pierwszej wersji będzie on bez muzyki, ale postaram się barwną i kwiecistą roleplayką, a także doborem słów, doborem narracji sprawić, żebyście stali się smutni. Później natomiast, używając dużo mniej słów, dużo mniej opisów, dużo mniej narzędzi takich typowo em, gawędziarskich, ale za to używając też muzyki, postaram się uzyskać ten sam efekt i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na pogrzebie waszego przyjaciela były prawdziwe tłumy. Pogoda chyba dostosowała się do atmosfery, bowiem nad cmentarzem nisko wisiały takie stalowe, ciężkie, deszczowe chmury. Rodzina zmarłego stała objęta zaraz nad grobem.
Każde z was czuło wyrzuty sumienia, bowiem co by było, gdybyście wspólnie z nim nie postanowili wejść do tego lochu, dać porwać się przygodzie. Może teraz razem siedzielibyście gdzieś w karczmie, pili piwo, ale on już się nie zaśmieje. Kiedy spadają pierwsze krople deszczu i widzimy je na policzkach rodziny zmarłego, ale też na waszych, to nie wiemy do końca, czy to deszcz, czy może łzy. Wspominacie wspólne chwile, razem przeżyte opowieści, razem przeżyte przygody. I wiecie, że on już nigdy nie zasiądzie z wami do stołu. Czujecie, jak żal i ból rozrywają wam serce. Zwłaszcza w momencie, kiedy matka waszego przyjaciela spogląda na was i niemo zadaje to jedno pytanie, które kołacze wam się w głowach. Dlaczego? I teraz zobaczcie, spróbujemy sobie zrobić ten sam efekt, ten sam nastrój, ale z wykorzystaniem smutnej muzyki i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Chmury nisko wiszą nad cmentarzem. Trwa pogrzeb waszego przyjaciela, którego straciliście podczas ostatniej wyprawy. Możecie zadać sobie pytanie, co by było, gdybyście tym razem nie zdecydowali się wyruszyć do lochu. Ale tak naprawdę wśród tych wszystkich pytań, które kołaczą wam się w głowach, w tym momencie wszystkie są nieważne, kiedy widzicie oczy matki swojego przyjaciela, w których jest pełno łez i nieme pytanie. I widzicie, jak dużo roboty odwala za mistrzynię albo mistrza gry muzyka. To sprawia, że możemy uzyskać tę samą atmosferę mniejszym znacznie nakładem energii. A co za tym idzie, tę energię, którą byśmy poświęcili na to, możemy przekierować gdzieś indziej, sprawiając, że ta sesja i całe doświadczenie wszystkich grających będzie tym lepsze. Chyba nie muszę mówić, że to się zwyczajnie opłaca.
Powiedzmy sobie teraz o dwóch częstych błędach, które popełniają niedoświadczeni w tej materii mistrzowie i mistrzynie gry. Mianowicie mam na myśli mm, nieumiejętne wykorzystanie muzyki. Podstawowe dwa błędy, dwa grzeszki to zbyt częste zmienianie muzyki i zbyt rzadkie zmienianie muzyki. Tutaj musimy niestety znaleźć złoty środek, bo z jednej strony, jeżeli przez całą sesję leci jeden kawałek zapętlony, to on z czasem osłucha się graczom i się znudzi. I to jest pół biedy, jeżeli jest to jakiś tam ambient, który pasuje do całości sesji. Ale często, gęsto jest tak, że prowadzący zapominają zmienić muzykę, która jest na przykład spokojna, w momencie, kiedy wchodzi nam scena walki i wypadałoby jakoś ją podbić ym, tempem i rytmem muzyki, prawda? I w tym momencie, jeżeli mistrzyni, mistrz gry zapomni to zrobić albo nie chce tego zrobić, poczytam to za błąd. Ale dużym błędem z mojej perspektywy jest też ciągłe zmienianie muzyki. Bardzo częste, nawet w trakcie sceny, kilka razy. To wynika z nadgorliwości, tego, że chcemy bardzo dobrze dopilnować, by muzyka podkreślała każde jedno wypowiedziane zdanie. Ale to również nie jest dobre, dlatego że taka skakanka po utworach sprawi, że gracze zdekoncentrują się i zamiast dać się ponieść atmosferze płynącej z dźwięków, będą skupiać się na tym, że te dźwięki się zmieniają i to też nie jest dobre. Także niestety tutaj nie ma innej rady niż doświadczenie i wyczucie, bo kiedy załapiesz, jak często, a zarazem jak rzadko zmieniać muzykę, to twoje sesje wejdą na wyższy poziom. Jak zarządzać muzyką na sesji? I to zaznaczam, że to, co teraz powiem, dotyczy zarówno sesji online, jak i stacjonarnych, bo ja do tego celu używam dokładnie tych samych narzędzi. Słuchaj, oczywiście, że są soundboardy i zaawansowane narzędzia, które jeszcze lepiej potrafią to um, ułatwić. Natomiast ja powiem o takich podstawowych, które każdy może wykorzystać i są one bezpłatne. Takie, no, powiedzmy bezpłatne albo prawie bezpłatne, są tanie. Takie narzędzia, o których chciałem powiedzieć, to Watch Together, to um, dwa stoły um, wirtualne, czyli Foundry i Roll dwadzieścia. Te dwa stoły będę um, wymieniał zamiennie, dlatego że one działają bardzo, bardzo podobnie.
Dlaczego warto używać tych narzędzi? No przede wszystkim dlatego, że bardzo łatwo jest na nie wrzucić muzykę, zwłaszcza na Watch Together, bo tam operujemy sobie tylko linkami z YouTube'a i bardzo szybko możemy tworzyć playlisty. No i właśnie, to jest to, co ja zachęcam, żeby robić w każdym narzędziu. Tworzyć sobie playlisty na sesję, które nazwiemy na przykład według rodzaju atmosfery, którą chcemy wywołać. Mogą być to utwory smutne, utwory do bójki, do bitwy, do walki, może utwory jakieś straszne albo romantyczne, ale to ci się przyda, dlatego że w momencie, kiedy mamy bardzo dużą playlistę, dużo wy-, utworów wybranych i w trakcie sesji musimy szybko podjąć decyzję, to takie posegregowanie ich nieraz ratuje sytuację, bo zwyczajnie zbaraniejesz czasami. Zwyczajnie zapomnisz, jaki jest dany utwór, a dzięki temu, że będzie przygotowany do jakiejś playlisty, przyporządkowany, to będziesz móc wykorzystać go w odpowiednim momencie. Przewaga, jaką mają ym, stoły wirtualne nad Watch Together, to z kolei fakt, że możemy puszczać tam kilka ścieżek dźwiękowych równocześnie, co jest naprawdę kapitalnym narzędziem, bo często jest tak, że leci sobie jakiś ambient i on może lecieć cały czas, ale na tym ambiencie będzie fajnie nam pasowała jakaś linia melodyczna, którą sobie wybierzemy i ona będzie do konkretnej sceny wyłącznie wchodzić. I tutaj nie przerywamy tego ambientu wtedy, tylko puszczamy sobie górą tę linię melodyczną, dzięki czemu to wszystko będzie płynniejsze i atrakcyjne. A jeżeli na przykład jeszcze do tego chcemy wykorzystywać inne efekty dźwiękowe, nie wiem, wicie, wicie, wycie wilka, może dzwony kościelne, może dźwięk es em es-a, wystrzał z broni palnej i tak dalej, to fajnie by było, gdybyśmy mogli odtworzyć taki dźwięk, nie przerywając muzyki, bo każde takie przerwanie muzyki może nas wybić z klimatu, a tego nie chcemy. Dlatego jeżeli mamy możliwość wykorzystać narzędzie, które po pierwsze pozwala nam na tworzenie playlist, żeby się nie pogubić, i po drugie pozwala nam na równoczesne puszczanie kilku kawałków, to jesteśmy w domu, bo dzięki temu będzie nam dużo łatwiej zarządzać i to wcale nie będzie tak mocno przyciągać uwagi mistrzyni albo mistrza gry podczas prowadzenia naszej opowieści.
Gdzie szukać muzyki do sesji? Ja mam swoje ulubione rezerwuary, a to są soundtracki oczywiście, bo tam znajdujemy muzykę, która została właśnie z myślą o tym stworzona, żeby podbijać atmosferę scen, czy to w filmach, czy serialach, czy grach wideo. To jest naprawdę fantastyczne narzędzie, jeżeli chodzi o mm, wykorzystanie, bo ktoś zrobił tą pracę już za nas. I bardzo często używam w sesjach gotowych po prostu soundtracków i tam wynajduję sobie taką mm, atmosferę, jakiej potrzebuję. Sprawa ma się troszkę inaczej oczywiście, jeżeli chcemy publikować te nagrania, na przykład w internecie, no bo wtedy musimy zwrócić uwagę na prawa autorskie. Niemniej jednak, czy na YouTubie, czy na wielu, wielu stronach takich stokowych do muzyki, znajdziecie naprawdę fajną muzykę, która jest mm, dostępna za darmo do wykorzystania po prostu. Możecie ją zawierać w swoich projektach i nic za to nie płacicie. W opisie tego filmu znajdziecie kilka linków do takich miejsc, gdzie ta muzyka jest dostępna. No i cóż, bawcie się dobrze, nie? Myślę, że temat muzyki na sesji w takim podstawowym zakresie mamy wyczerpany, moi drodzy. Dlatego, że oczywiście można głębiej rozmawiać o takich tematach, można sobie podyskutować na temat tego, kiedy muzyką przełamywać właśnie narrację i starać się wywołać nie swoje uczucia u graczy, kiedy muzyka na przykład nie pasuje do tego, co mówimy. Można porozmawiać sobie o tym, kiedy rezygnować z wykorzystania muzyki, bo kiedy całą sesję leci muzyka i nagle jej zabraknie, to wywoła fantastyczny efekt. Natomiast myślę, że w takim podstawowym zakresie wyczerpałem na dzisiaj temat i jeżeli chcecie wiedzieć więcej, piszcie w komentarzach. Być może kiedyś zrobimy pogłębioną wersję tego filmu albo pogadamy sobie o tym przy okazji innego nagrania albo na żywo. Miejmy nadzieję, że się spotkamy gdzieś na er pe gowym szlaku. Dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, jak wam się taka prelekcja i w ogóle taka formuła filmu podoba. Czy chcecie, żebyśmy kręcili takie większe formy poradnikowe. I cóż, jeżeli tego nie robicie, zapraszam was do subskrybowania naszego kanału. To bardzo, bardzo nas ucieszy, kiedy nasza grupa będzie rosła i rosła. Tymczasem trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Na razie.